Przyszła kobielowo. O, jest Wanda na S K. Artur, ten pierun. Artur będzie miał drugi konkurs już. I ta cudzo wlazła. <laughs> Jest cudes. A ta wlazła. trzydzieści dwa piętnaście numer. Zaraz będziemy dzwonić do hodowcy. Ty tu nie będziesz piła z tego mojego elektrolitu, wiesz? Co, Kasiulka? Co, Kasiulka? Siedem gołąbków jest po drugim czy nie bój się. Jezus. Skończysz niedobroty. Pójdź, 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 pójdź. Jest samczyk esowy. siedemset pięćdziesiąt sześć. No cześć, witam cię. Artur pije. No, przyleciałeś, przyleciałeś. A tu jest ta cudzo. Zaraz będziemy dzwonić do kogoś, czy to jest Artur. Artur. Artur Pawelec. A jego samica już jest, o widzisz. Twoja wdowa dawno przyszła, ty co? Jakieś piórko ma uszkubane, biedok. Nie przywalujś kaś draniu. Osiem gołębi. Jest za piętnaście.